Fotoradar. Za 200 metrów. Ograniczenie prędkości 70 km na godzinę.
Jest. Pora jest śniadaniowa. Cześć. Więc będzie o głodzie. I'm hungry, powie Amerykanin czy Anglik. Rosjanin powie ja gołodien. Polak powie jestem głodny. A Niemiec jakoś się wyłamuje z tej grupy i mówi ich habe Hunger. Niemiec mówi mam głód. Jak to się ma do obecnej sytuacji? Oczywiście wiecie, o czym mówię, bo od jakiegoś czasu żyjemy tym samym, dotyka nas to samo. Większość z nas stresuje się, jeżeli nie wszyscy w tej chwili, sytuacją z koronawirusem. Jak przełożyć to niemieckie podejście mania posiadania głodu na nasz stres? Otóż, jeżeli mówimy sobie, jestem zestresowany, to ten stres staje się integralną częścią nas. Bardzo trudno jest cokolwiek z tym zrobić, bo to jesteśmy my. <clears throat> Natomiast jeżeli podejdziemy po niemiecku i powiemy mam stres, choć nawet czasem mówimy mam stresa po polsku, to możemy zacząć traktować ten stres jako pewien obiekt, który jest owszem wewnątrz nas, ale mimo wszystko jest pewnym zamkniętym obiektem. Mam głód, mam stres. A jeżeli podejdziemy do tego w ten sposób, to możemy zastosować tak zwaną dysocjację, albo ona się może pojawić. Na pewno każdy z Was, oglądając jakiś program, film, książkę, doświadczył takiego stanu, w którym czujecie się odcięci od świata zewnętrznego, oddzieleni. Zapominamy o naszych stresach, niepokojach i problemach. I to jest właśnie dysocjacja. Pierwszy krok do dysocjacji, zacząć postrzegać albo dostrzec to, że nasz stres jest pewnym obiektem, że go mamy, a nie jesteśmy nim. W związku z tym życzę Wam odrobiny oddechu w ten weekend. Zdysocjujcie się, zróbcie coś miłego dla siebie. Jest fajna pogoda, mam nadzieję, że w większej części Polski niż tylko w Warszawie. Czerpcie ile możecie. I miejcie głód, a nie bądźcie głodni. A teraz smacznego. Hej!